Witajcie kochani, chciałem Was zaprosić na wydarzenie weekendowe, szkołę z Armią Dzieci i z Marią Wadią. Będzie to wydarzenie w Poznaniu 28 lutego do 1 marca. Salę jeszcze się toczy, jaka sala będzie, ale niedługo będzie wiadomo, w jakiej sali.
Na pewno fajna.
Słuchajcie, tu moja żona mówi, że na pewno fajna. Chciałem Wam powiedzieć to, że warto przyjść na taką szkołę, na takie wydarzenie, które prowadzi Armia Dzieci. Powiem Wam jedną rzecz. Ja mam dziesiątkę dzieci i był moment, kiedy też jestem liderem uwielbienia, śpiewam, gram na gitarze. I to jest częsty moment właśnie rodzin, które mają małe dzieci. Wspólnota zaczyna się powiększać o te maluszki. I nagle się okazuje, że nie ma miejsca we wspólnocie na małe dzieci, które wymagają, żeby się nimi zająć. My mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy już szóstkę dzieci i w zasadzie byliśmy tak zmęczeni tym, że wieczorami spotkania, ja gram, śpiewam, żona biega za dziećmi i po prostu było, wiecie, już nasza decyzja była, że rezygnujemy z jakiejkolwiek posługi we wspólnocie, tylko niedzielna msza święta, nic więcej. A tych zaangażowań troszkę było. No ale przyjechała wtedy do nas, do wspólnoty na 20-lecie właśnie Armia Dzieci. Tu jest koszulka, patrzcie, Armia Dzieci. I zrobili taki, jak powiedzieć, taką zadymę duchową, naprawdę w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że nagle nie było problemem to, że mamy dużo dzieci, bo po prostu całą rodziną weszliśmy w to miejsce, gdzie Bóg nas zaprasza. Jezus powiedział, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. I wierzę, że to jest właśnie to objawienie, które dzisiaj też papież Franciszek powiedział, że dzieci, młodzież nie jest przyszłością Kościoła, tylko dzieci i młodzież jest teraźniejszością Kościoła. I słuchajcie, przyjdźcie z całymi rodzinami 28 lutego. Wejdźcie sobie na stronę www.szkoladucha.pl, wydarzenie w Poznaniu. Tam zobaczycie wszystkie informacje, gdzie i jak się zarejestrować, bo są takie momenty, kiedy wiele rodzin to przechodzi, kiedy właśnie są te maluszki, mówią sobie, dobra, poczekamy na to, żeby Żeby jakoś dzieci dorosły, czy coś. Nie, no nie ma miejsca we wspólnocie, rezygnujemy. No i potem za 10 lat już nie ma pieluch w domu i innych takich zajmujących rzeczy, smoczków, buteleczek i tak dalej, nocnego wstawania. I rodzice stwierdzają, no to wracamy do posługi w kościele, wracamy do wspólnoty. A nagle dzieci się okazuje dorosły, nastolatki mówią hello, to nie jest nasz świat, my tam nie chcemy. No i potem jest problem. Przeżywa to wiele rodzin i to jest właśnie istotą dzisiaj Kościoła, żebyśmy całymi rodzinami byli w Kościele, żebyśmy oddawali Bogu chwałę od tych najmłodszych, średnich, nastolatków, starszych i dziadków, wszystkich. Słuchajcie, my chodzimy na spotkania, my, nasze dzieci, nasi rodzice, dziadkowie moich dzieci, po prostu to jest pełnia, do której Bóg nas zaprasza. Dlatego ja was zapraszam, przyjdźcie 28 luty, 28 luty, zapiszcie to sobie, w Poznaniu. To jest piątek, potem będzie cała sobota i niedziela.
A najlepiej się już zarejestrujcie.
Tu patrzcie, żona mówi, zarejestrujcie się, dobra, nie złapała się. Zarejestrujcie się, właśnie będzie też ewangelizatorka Armia, Maria Vadia przyjeżdża ze Stanów, także będzie wysokiej jakości głoszenie, temat jest Szkoła Miłości, a nade wszystko nauczymy się, jak w Kościele przeżywać po prostu Bożą obecność całymi rodzinami. Do zobaczenia!